Okej, siemanko, z tej strony KeL0t i witam was dzisiaj razem z Gezem, dokładnie tak, dawno z Gezem nie nagrywaliśmy.
Malutko.
I tak, co się zmieniło od poprzedniego odcinka? Wykoksiliśmy trochę naszą bazę. Jak można to nazwać, wykoksiliśmy, chyba wyfarmiliśmy, bo teraz tam będzie farma. Ale nie, no jest większa, jest większa.
Wiele.
No, o wiele. I może Gez tutaj zostanie. Mm. Właśnie, bo my planujemy wyprawę i, spe i special, który już pewnie będzie jutro. Ale tak, do serwerowej przygody, tak wracając, to planujemy wyprawę, która będzie chyba spoko. I Gezie, proszę cię, zostań tu. Ja tutaj wszystkim, po... ja się tepnę na home'a, pokażę bazę, a ty tutaj zostań i potem się do ciebie tepnę, ok? No i spotykamy się, jak już będę w bazie. Okej, także już jestem w naszej ukochanej bazie. Tak, to się właśnie tu pozmieniało.
Waypoint.
No jaki waypoint? Dobra, nieważne. Tu się tu pozmieniało. O, krzesiwko mamy. Podpalimy Geza.
<laughs> Zaraz podpalę.
Do...
Zamknę dziurę i cię zabiję.
Dobra, no i to się tutaj zmieniło. Powiększyłem bazę. Tu jest nasz kochany enchanting. No jak widzicie, portalu do Netheru już tu nie ma. Bo to był niewypał, dlatego.
Zepsuł Olkowi.
Nie ze...
Olek, Ol, Kelotowi się zepsuł, niestety.
Widzicie, jak nie szanuję. Ja, ja go prosiłem, żeby Olek... Znaczy KeL0t do mnie mówił, a on mówi Olek.
No dobrze, bo...
Ty patrzaj ta! Y, noc już je?
Tak, już jest noc.
No to na tym odcinku sobie z potworkami powalczymy, bo mam ochotę na P V P, znaczy na P V P.
X P.
Właśnie, właśnie, po X P. Mam tu łuk, będę się czuł jak Mandzio, co? No, tepaj mnie, Gezie, Gezie.
Uuu. No.
I tak, y, prawdopodobnie może dzisiaj też nagram Five Nights at Freddy's. Noc numer... Y, noc numer... Y, którą tam? Trzecią chyba, bodajże. I tak, tam jest baza, to idziemy w tamtą stronę, w tatę stronę. Tak po wieśniacku. Okej, dobra. Gezie, Gezie. Gdzie... O. No chyba nie, no chyba nie, no chyba...
No co ja ci zrobiłem?
<laughs> Nic.
No właśnie, weź się.
Nie, ile... Poczekaj, ile masz H P?
No, muszę coś zjeść zaraz.
Ile masz H P?
Zaraz, dwa serduszka mi brakło.
Aha, dobra, na futbarze. A czy wy nie wiecie? Wy pewnie nie wiecie, ale y, Gez nie jest zbytnio y, szanującym się, jakby to nazwać, y, człowiekiem. Nie, bo to nie jest zwierzę, to jest człowiek. Y, znaczy, nie, nie mam zamiaru tutaj nikogo obrażać w żadnym wypadku, ale Gez strasznie lubi jeść.
Tak. No, Olek <laughs> lubi jej.
Nie, ja, no, ja lubię jeść, ale ja jestem szczupły, ty zresztą też, ale... Kurde, co ja gadam? Poczekaj, ja se zjem a żarcio.
Nie wiem. Czekaj, jeszcze mamy, wow, jeszcze mamy.
Co masz? Co macie? No, co mamy?
Chcę policzyć, ile mamy jeszcze czasu na odcinek.
Ale jak, jakiej, jakich świnek, da fuck, coś tam buch.
Na odcinek, a nie na, na świnki.
A! <laughs> No, no chyba jaja.
Świnki. Muszę jeszcze zenchantować miecz, chociaż szesnasty level.
Jakie świnki, świnki se musisz zenchantować?
Muszę świnki pozabijać, żeby miecz sobie zenchantować.
<laughs> Świnki zenchantować. Au.
Kurde, bije mnie to. Kurde, bije, kur... Kurde, no nie, no.
Kurna, z bandikami mi się coś dzieje i strasznie mi laguje i nie mogę zombiaka uderzyć i...
Ja tych świnek już zabiłem.
Kaput. Yy, dobra, tak.
No tak, tak, tak.
No chyba, kurna, nie.
O, gościa zauważyłeś?
Nie, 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 nie. Znaczy, no ciebie zauważyłem. Kuba, patrz co ja robię, napastuję cię!
Mm.
<laughs>
Stracę.
Nie stracisz expa, ile ty. Ty!
Ja też mam łuk.
No ale ja w pająka strzelałem. Spidera. Spiderman, Spiderman, Spider, Spider, Spiderman, what the fuck!
Dwie kości. Kurde, lagi.
Nie, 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 kuźwa, nie, nie, nie. Tylko mi wybuchnij, tylko mi...
Olek, przestań.
Co? Co? Kuźwa, już nie można powiedzieć. W tym, w tym kraju to jest wolny kraj!
Nie.
To jest wolny kraj! To jest demokracja, nie wojna.
Może być. Wojna.
Ty patrz to, jaki szkielet wykoksiasty!
Ja idę do niego, ja muszę.
Nie, nie, ja go muszę zabić.
Weź, bo bym cię walnął prawie. Jak coś wypadnie, to mi powiedz.
Nic nie wypadło niestety.
No to...
Tu. Ja go zabiję. Nie, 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 nie. No gdzie ty? Co to jest?
Dobra.
Jakiegoś komplita zdobyłeś.
Jakiego komplita? Co to komplita?
Ktoś pisze mi na czacie komplit.
Może ty może zdobyłeś jakiegoś. Komplit to kom...
Pisze mi, pisze mi twój nick, to brawo.
Komplit to kompletne. Gez się nie zna trochę na angielskim. Okej, chyba tutaj już będziemy kończyć odcinek, bo jakby nie patrzeć, nagrywamy już y, gdzieś prawie siedem minut. A tu, a tu na serwerową mm, przygodę jest całkiem sporo.
No.
Serwerowa przygoda miała być, miała być ogólnie tam po dwadzieścia minut, y, tak jak A Z wie, N Z, wiejska przygoda.
Serwerowy.
Ale po prostu mam taki pro-, ten program do nagrywania, jaki mam i no muszę po prostu y, wcześniej kończyć, chyba że sobie go zarejestruję. Więc programu tego wam nie polecam, może piszcie mi w komentarzach y, programy oprócz Frapsa, bo Frapsem mi się źle nagrywa i nie mam jedzenia. Gezie, gdzie ty jesteś?
A ja mam sporo, ale ci nie dam.
No, ja też mam jedzenie. Hmm.
A ja mam dużo, ale nie upieczone. Ja surowe muszę zżerać.
Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś poszłem, a ty gdzie jesteś?
Nie wiem, ja to mm, już chyba mm, wychodzę z lasu. <coughs> Mm, I tak, już jesteśmy z Gezem i chyba będziemy kończyć powoli ten odcinek. Znaczy zobaczę. Gdzie jest moja mapa? No, chwileczkę. Wchodzimy sobie w opcję. Yy. Weź mnie broń, bo ja sobie rzut ekranu. Minimapa, minimapa. Sprint, minimapa, wpisywanie komendy, lista graczy, d, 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 d. Naprawdę nie mam minimapy. Dobra, nieważne.
Ja mam. A co? Coś ci potrzebne.
Yy, no, we, weź mi, zobaczyłbyś mi, za ile się kończy ten las. Słuchajcie, bo chciałem już dojść do końca tego lasu i skończyć odcinek, ale stwierdziliśmy, że nie, więc wejdziemy tu. I tutaj się z wami pożegnamy. Ja zrobię cięcie, aż przyjdzie Gez i zaraz się będziemy żegnać. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i widzimy się w następnym materiale! A więc cześć!
Myślałem, że spadniesz.
Gezie, pożegnaj się.
Na razie.
Na razie, pa.